To jest nagroda za twoją ocenę. A plus.
Ewa! Kocham twoją zupę dyniową bardziej niż wszystko, mamusiu.
Cieszę się, że ci smakuje. Poznaj swoją młodszą siostrzyczkę, Oliwio.
Ona jest taka urocza. Zawsze będę kochać moją siostrzyczkę.
To dobrze, Oliwio.
Mamo, dostałam kolejną ocenę A plus.
Twoja siostrzyczka płacze. Porozmawiam z tobą później.
Hmm. Mamo, możesz zrobić dla mnie zupę dyniową?
Co się stało, Oliwio? Twoja siostrzyczka jest głodna. Zrobię ci później. Zbliżają się urodziny Oliwii. Dam jej prezent niespodziankę. Oliwio, muszę na chwilę wyjść. Zajmij się swoją siostrzyczką, dobrze?
Dobrze, mamo.
Ona pokocha ten prezent.
Jest już tak późno. Wiesz, gdzie poszła mama, siostrzyczko? Czy mama pamięta, że dzisiaj są moje urodziny? Czy ktoś z was wie, gdzie jest moja mama? Zostawcie lajka, suba i komentarz, żeby powiedzieć mi, gdzie jest moja mama.
Czekaj, nie masz Robuxów? Kliknij w link w moim bio.